Byłam dobrą osobą, zanim to wszystko się wydarzyło. Byłam dobra przez całe moje życie. Dzień dobry! Mam nadzieję, że wszyscy zrobiliście swoje zadania.
Kochamy nasze lekcje i naszą panią też.
Kiedy zadaję te pytania, znacie dobrze odpowiedź.
Tak jest.
2 plus 6 to?
8.
Życzliwość jest.
Okej.
Więc najwyższy czas powiedzieć, jaki mamy dzisiaj dzień.
Jest 9 rano.
Już 8 stycznia trwa.
Słońce się uśmiecha.
Twój mąż urodziny ma.
La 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 la.
Motyla noga! Przestańcie śpiewać, dzieci! Cicho już! Zapomniałam, że to urodziny mojego męża! Nic specjalnego nie kupiłam!
Może jeśli do niego zadzwonimy, moglibyśmy zrobić niespodziankę.
O tak, właśnie tam. Jeszcze, jeszcze, dokładnie tam. Nie tu, nie tu. O tak.
Proszę pani, pani Mayberry, pamięta pani, czego nas uczyła? Przemyśl, potem zrób.
O cholera, kochanie, co ty tu robisz?
Zatkaj się, Haroldzie! Krzyczysz jak suka!
O Boże, coś ty zrobiła! Ona miała rodzinę!
My też mogliśmy mieć rodzinę! O drogi Boże, co ja zrobiłam? Na waszych oczach? Przepraszam was, moje dzieci. Nie zapomnijcie o pracy domowej z tabliczki mnożenia. Robisz wszystko dobrze w życiu. Grasz według wszystkich zasad. A i tak lądujesz w piekle z malarzami i jaruzelskimi tego świata. Po jednej marnej masakrze spowodowanej ślepą wściekłością. Dlatego tu jestem.
No a miała lepsze walory? Pytam, bo mi trudno było zrozumieć tą tanią dramaturgię tureckiej telenoweli, blondyno. W każdym razie, myślę, że nie do końca rozumiesz, jak tu działamy. Widzisz, my wymierzamy zemstę na żywych, a wygląda na to, że główna obsada twojej telenoweli, pewnie mówiąc, wylądowali pewnie już tutaj razem z tobą. Pup!
Nie wszyscy. Ta dziwka przeżyła. Teraz wszyscy nazywają ją bohaterką.
Jak się czujesz z tym, że przetrwałaś taką wariatkę?
Chcę wierzyć, że ta kobieta znalazła spokój.
Jesteś taka dzielna. Oto 2 miliony dolarów.
O, dziękuję.
Między pytaniem na śniadanie a darowiznami zarobiła tyle cholernych pieniędzy. Postrzelenie było najlepszą rzeczą, jaka jej się przytrafiła.
Jesteś bohaterką. Dziewczyno, jesteś bohaterką!
Moja mama jest bohaterką.
No Boże jest.
Bohaterka!
Jesteś bohaterką!
Jesteś bohaterką!
O, bohaterka.
Ona nie jest bohaterką!
Tak, dokładnie to samo myślę.
Moxie, przestań się trząść, zaraz zastrzelisz naszego biesa.
Wow, czuję się tak kochana.
Weź głęboki oddech <gasps> i wypuść.
Ale to rodzina! W jakich okolicznościach mielibyśmy kiedykolwiek zabić ludzką rodzinę?
To znaczy, klient nasz pan.
Może jakiegoś paskudnego tatę? Albo rodzinę mafijną? To zrozumiałe. Ale żeby zlikwidować całą, niewinną, w tym przypadku na to wygląda, rodzinę wyższej klasy średniej?
Hej, a może nie są tacy niewinni? Ten dzieciak pewnie podpala psy. Może ta dziewczyna lubi dręczyć australijskie dzieci w necie. A ten facet? Ten na pewno podgląda młodsze.
Dokładnie, ludzie są pełni ukrytych paskudztw. Dlatego tak wielu z nich trafia tutaj. Wina czy niewinność to nie nasza sprawa, Mox. Zabijanie tych, za których nam płacą, to nasza sprawa. Strzelaj do celu.
Po prostu myślę, że to trochę przesada i możemy być trochę bardziej wybiórczy. To wszystko.
Ludzie, chcę, żeby się poznali? Naszego nowego klienta. Cholera, Moxie, dopiero co kupiłem te węgorze! Pa i nie martw się, załatwimy sukę w mniej niż 24 godziny, albo twoje pierwsze zabójstwo jest gratis!
Od kiedy zaczęliśmy oferować tą promocję?
Od momentu, kiedy podpaliłeś moje biuro przed klientem, pieprzony kretynie! Teraz powiedz mi ktoś, czy książka księciunia jest nadal nienaruszona!
Masz na myśli nasz jedyny bilet na drugą stronę? Tak, mam go.
Dlatego jesteś moją ulubienicą, Luni. Masz smakołycek.
Fuj, przestań. Jesteś obrzydliwy!
O, przestań. Mówisz jak mój terapeuta. To chodźmy sprzęglić tabalugę!
Chyba wysprzęglić im tabalugę. Blitz.
Moje lepsze.
No kurwa.
To musi być ona. <laughs> To jest zbyt łatwe. Moxie, czynisz honory?
Ja?
Tak, to jest jak kaszka z mleczkiem, dasz sobie radę. To tylko radosna matka, która właśnie wyszła ze szpitala. Kto pierwszy, ten lepszy, Mox. I mam cię, suko.
Czekaj. Czy naprawdę zabijamy rodzinę?
Nie, nie miej Pietra, zabijamy tylko matkę. My niszczymy rodzinę!
Ale poczekaj, poczekaj. Przemyślmy to jeszcze.
Co to było, Ralphie?
Nie wiem, Marta, ale cokolwiek to jest, będzie jutro na kolację.
Dobra, dzieciaki, gnaty do łapy.
Wygląda na to, że mamy sezon na króliki młodziaki.
Co to kurwa było, Moxie?
Przepraszam, wydawali się tacy mili i szczęśliwi. Spanikowałem.
Kto kurwa jest niewinny, Moxie? Od momentu narodzin jesteś już pasożytem, który ssie matczyne cycki. Ogarnij się, zasmarkany debilu! A! Kolejna dziura! Odwrót!
Gdzie się podziałaś, mała? Nie ukryjesz się przede mną.
O, no cześć maluchy, słodziaki z was.
Miło mieć nową maskotkę do zabawy.
O, kurka.
Wiem, że się kitrasz, mały krasnalku. Obiecuję, że mogę szybko zakończyć ten ból. Choć pozwól, mamusi Marcie, wbić kulkę w twoją śliczną główkę.
Cholera. Solas to naprawdę zły moment.
Kiedy to nie jest zły moment, Blitzy?
O co chodzi?
Pragnąłem nawiązać do naszej ostatniej dysputy w kwestii mojej księgi.
Możesz po polsku?
Moja księga, Blitzy. Księga, by móc wypełniać swoje obowiązki, którą zezwoliłem ci wykorzystać do twojej pracy.
Słyszę cię, kochanie.
O kurwa.
Tak czy inaczej. Myślałem o tym, wiesz, pozwalałem ci nielegalnie wchodzić do świata śmiertelników przez dłuższy czas, ale muszę ją odzyskać, aby wypełnić swoje obowiązki. Tak myślałem, a co gdybyśmy umówili się na jakiś rodzaj wymiany? Przysługa za przysługę. Czy to nie brzmi kusząco?
Możesz przestać brzmieć jak patodeweloper, okej? Próbuję się skupić, żeby nie dostać w dupę!
Mówiąc wprost, raz w miesiącu podczas pełni księżyca oddasz mi książkę, a potem spędzimy noc pełną namiętnego współżycia. A ty będziesz mógł mieć ją przez resztę czasu. Hm? Brzmi uczciwie, mój mały impie?
Dobra, obojętnie!
O, Blitzy, aż mi już gorąco. Muszę poczuć swojego kutasa. O, ja będę czuczu.
Mam cię! Więc jesteś diabełkiem, co? Przyszedłeś mnie i moją rodzinę zabrać do piekła? No cóż, nie dziś, szatanie! Wrócisz tam, skąd przybyłeś!
Millie!
Miałem ten kurwa strzał. Cholera, Moxie!
Szatanie, oddajemy twoje ohydne stworzenia z powrotem do czeluści piekieł. Niech korzeń zła zostanie doceniony.
Ta, to nie do końca tak działa, paniusiu, sorry. Wasz ogień nam nie jest straszny, ale mogę udawać, jeśli skończy ci się braweran.
O, cholera. Cóż, po prostu strzelę ci w tę pyskatą gębę.
To jest bardziej skuteczne.
Blitz! Moxie!
Nie dostaniesz za to kurwa cholernej wypłaty, Mox. Och, dzięki, mam się dobrze.
Przepraszam, szefie. Zwaliłem naszą misję i naraziłem nas na niebezpieczeństwo. To się nigdy nie powtórzy, obiecuję.
Przeprosiny przyjęte. Ale jeśli znów zrobisz coś takiego, wyrucham ciebie i twoją żonę. Dobrze, dobra robota, teraz spadamy.
Tak, daj mi chwilkę, muszę coś zabrać, a zostawiłem to w domu.
Okej, dobra, ale pośpiesz się. Luna, skończyliśmy już słońce.
Posmaruję twojego kutasa masłem orzechowym i będę go zlizywać dogłębnie.
Nie ruszać się!
<laughs> Co zrobisz, mały? Zabijesz nas?
Powinienem. Jesteście potworami! Ale zasługujecie na szansę i na życie i cel. Spójrz na swoje dzieci. Mają przed sobą całe życie. I odpowiesz za swoje zbrodnie sprawiedliwie. Zadzwonię po ziemskie władze i zrobią, że zostaniecie sprawiedliwie osądzeni. Zajmuję się tym po swojemu. O cholera. Czy ty masz telefon, żeby zadzwonić na 112?
Daj, z kuchni.
To po co to jest?
To uniwersalny pilot. Dla dzieci.
A.
Jest i on. Miła sesja walenia konia, Mox?
Słucham?
Słuchaj, nie obchodzi mnie, gdzie się spuścisz w świecie żywych, tylko stawia się do roboty na czas, okej? Do zobaczenia w biurze!
Wszystko w porządku, kochanie?
Teraz lepiej, skarbie. Po prostu potrzebowałem chwili, żeby to przetrawić.
Masz dobre serce, kochanie. I no, bujasz w obłokach.
Stać, policja!
Aha, widzieli żeście mojego małego Mox Mox w akcji?
O, tak.
Udało się, och, Moxie!
No cóż, to kolejna udana misja. A Moxie w końcu się nauczył nie spieprzać roboty.
A zabijanie ludzi to nic takiego, jeśli próbują cię zabić.
To chore, ale za to zapłaciłam.
<laughs> Tak, pieprzyć tą rodzinę.